Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. W Monsterverse świat zamieszkiwany jest przez ogromną ilość różnorakich gatunków tytanów, które od setek milionów lat koegzystują ze sobą, niejednokrotnie walcząc o status alfy króla potworów. Na ten moment jest nim przedstawiciel gatunku Godzilli, jednak w przeszłości ulegało to częstym zmianom. W dzisiejszym materiale chciałem opowiedzieć wam o sile i możliwościach jednego z najbardziej majestatycznych olbrzymów, który zamieszkiwał odludne tereny Amazonii. Posłuchajcie. W pięćdziesiątej ósmej placówce badawczej Monarch, znajdującej się w rezerwacie Tingua w Brazylii, dwadzieścia cztery godziny na dobę obserwowany jest jeden z przedstawicieli ogromnych tytanów, Behemoth. Jest on olbrzymim mamutopodobnym daikaiju, który posiada podobne do wymarłego Chalicotherium zakrzywione kły o długości ponad czterdziestu metrów. Jego budowa anatomiczna nawiązuje również do małp człekokształtnych, gdyż jego sposób poruszania na palcach zakończony długimi pięciometrowymi pazurami przypomina sposób przemieszczania zarejestrowany między innymi u gatunków goryli. Z wyglądu jest on więc hybrydą przypominającą mamuta i małpę, poruszającą się na czterech kończynach i osiągającą długość stu ośmiu metrów, a w pozycji wyprostowanej sto dwadzieścia trzy metry. W walce potrafi on stanąć na tylnych łapach, przez co niejednokrotnie dominuje nad swoimi rywalami. Zazwyczaj jednak jak na spokojnego olbrzyma przystało, stara unikać konfrontacji. W komiksie Godzilla Dominion, opisującym wydarzenia po filmie Godzilla Król Potworów, naukowcy Monarch byli świadkami walki tego tytana, który na swojej drodze spotkał pretendenta do Króla Potworów, Amhuluka. Istota ta znacznie przewyższała Behemotha pod względem siły, dlatego też gdyby nie interwencja Godzilli, tytan z pięćdziesiątej ósmej placówki zostałby zneutralizowany. Rezultatem tego pojedynku była utrata jednego z dwóch czterdziestometrowych ciosów, który został dosłownie wyłamany przez jego przeciwnika. Po tych wydarzeniach Godzilla wprowadziła w stan uśpienia każdego tytana na planecie, dlatego też podczas wydarzeń związanych z pojedynkiem Godzilli i Konga z Mecha Godzillą, Behemoth spał ukryty w amazońskiej dżungli. W walce tytan ten używa między innymi potężnych umieśnionych przednich łap zakończonych ostrymi pazurami, jak i szarżuje w kierunku wroga, próbując obezwładnić go za pomocą potężnych ciosów. Uderzenie kłami potrafi łamać grube kości tytanów, a podczas starcia z Amhulukiem taki atak skutkował połamaniem wielu zębów przeciwnika. Jego ciało pokryte jest ognioodpornym futrem, dlatego też tytany generujące ataki ogniowe są mało skuteczne w walce z tym olbrzymem. Na wyróżnienie zasługuje również jego regeneracja, gdyż złamany przez Amhuluka kieł zaczął odrastać kilka minut po zaistniałym incydencie. Istota ta jest więc w stanie zregenerować poważne obrażenia, dlatego też wiele tytanów rezygnuje ze starcia z królem Amazonii. Podczas poruszania się Behemoth pozostawia po sobie niewielkie ilości tajemniczego promieniowania, które wzmaga rozrost roślinności. Jest on więc zbawcą Amazonii, gdyż dzięki niemu region ten nadal pozostaje zalesiony po intensywnej wycince prowadzonej przez człowieka. Na plus zasługują również jego odchody, które użyźniają glebę, jeszcze bardziej przyspieszając rozrost dżungli. Podsumowując, Behemoth jest ważącym osiemdziesiąt tysięcy ton spokojnym tytanem, który swoim istnieniem wpływa pozytywnie na lasy Amazonii. Nie jest on pretendentem do tytułu alfy potworów, ponieważ nie jest przepełniony agresją, a preferuje raczej spokojną koegzystencję z innymi tytanami i istotami żywymi. Oczywiście jeśli sytuacja tego wymaga, potrafi się bronić i jest wtedy groźnym przeciwnikiem. W listopadzie wychodzi serial o Monsterverse, a w kwietniu przyszłego roku kolejny film. Ja już nie mogę doczekać się nowych informacji o ziemskich tytanach. Dajcie mi znać w komentarzach, czy macie podobnie.